Pierwszego dnia, jak się zgłosiłam do szpitala, to trwały wszystkie badania. Na drugi dzień właśnie przygoda z tym balonikiem i cały dzień pamiętam, że chodziłam po korytarzu w szpitalu po prostu, żeby jakby ta akcja porodowa może się zaczęła szybciej dzięki temu, ponieważ słyszałam, że aktywność fizyczna właśnie wzmaga pojawienie się tego rozwarcia. A na już następny dzień oksytocyna, czyli ten punkt kulminacyjny całego porodu i no tak szybko się dosyć wszystko zaczęło, bo po 2 godzinach chyba po tej pierwszej dawce tej oksytocyny już było coraz, coraz mocniejsze te skurcze i jakoś to wszystko poszło do przodu wtedy.
Aha. A rozwarcie jakie miała Pani, jak szła Pani na te cięcie?
Jak szłam na początku po tym baloniku miałam 4 i później już chyba od 10 tam do około 17 już miałam te 9 centymetrów, no ale właśnie przy tym 9 centymetrze po prostu nic się nie działo, główka nie chciała w ogóle schodzić w dół, no i przez to, że jakby już kolejnej tej dawki oksytocyny nie mogli mi podać lekarze, to była szybka akcja, żeby po prostu wziąć mnie na tą cesarkę.
Jak długo Pani była w szpitalu po cięciu cesarskim?
Po cięciu cesarskim dosyć krótko, bo pamiętam, że błagałam pediatrę namiętnie, żeby mnie wypuścił do domu, bo już strasznie chciałam wrócić do domu, więc chyba to były 2 doby, tak? Tak mi też powiedziano, że te 2 doby to jest tak minimum. Wszystko było w porządku, z dzieciaczkiem nic się nie działo, więc po tych 2 dobach mnie wypuścili do domku.